W pradawnej krainie szczęścia i dobrobytu w wielkiej i silnej Polsce potężny czarodziej zwany Pim Pom był szanowaną postacią. Sprzeciwiał się eurospichlerzowi i goblińskiemu lobby. Jednak gdy do krainy tej przywędrowały niemieckie gobliny, został on przekupiony wizją władania tą piękną krainą. Wraz z elfami z twierdzy za lasem i krasnoludami ze Śląska udało się Polakom czarodzieja Pim Pom pogonić i zdrajca narodu musiał się ewakuować do kraju Niemców, gdzie przeczekał długie stulecia i rozkręcał niemiecką gospodarkę kosztem polskiej. Tak, Polska podupadała i powoli staczała się na margines krajów Europy. Do chwili obecnej. Dlatego nie można było już więcej zwlekać i zacząłem drużynę zbierać.
Czarodziej Pim Pom powrócił. Ptaki mówią, że Pim Pom powrócił.
Pim Pom. On już nie wróci. Nie tutaj. Mój dziadek zawsze powiadał, żeby nie ufać ptakom. Skup się, Eugleno, lepiej na odpoczynku. Nie wiadomo, kiedy znów rozbijemy obóz.
Pawliosie mawiały jaskółki, że niedobre są spółki. I miały rację. Otóż niejaki Pim Pom, zdrajca narodu, próbuje życie ciężko pracującym Polakom utrudnić swymi działaniami i wasza kompania, że tak nazwę to zgromadzenie, jest kluczowa, by złego czarnoksiężnika pogonić i jego współpracownika generała Wojciecha pojmać.
Mówiłam ci, Pawliosie. Jaskółki mają rację.
A nie interesuje cię bardziej, kim jest ten człowiek i co on tu właściwie robi?
Jestem człowiekiem szeroko znanym w wąskich kręgach. Jednakże jestem zmuszony otworzyć szeroki front antypimpomowy. Jeśli chcecie uratować naród, idźcie na południe. Tam mieszka Polak o czystym sercu, we wsi Joniny. Ja zaś wyruszę poinformować innych naszych sprzymierzeńców. Cześć.
Zyg, Zygu, ja se ino tylko do wychodka skoczę, a ty krów pilnujcie.
A gdzie wy ino wychodek tu mocie?
Jo idę kurzyce.
Michale, potrzebuję cię. Jesteś wybrańcem narodu.
Kim jest? G- gdzie jest? Ja żem nigdy czegoś takiego w życiu nie słyszał.
Michale, jestem za tobą. Jesteś wybrańcem. Wyszkolę cię na wojownika Rzeczpospolitej i wraz z drużyną pokonacie okrutnego czarodzieja Pim Pom.
Ale ja nic nie umiem w walce.
Zaufaj mi.
Dobrze, panie, ale ja jestem chłop wielkiego pana Marka. Ja muszę mu służyć, ja nie mogę krów zostawić.
Spokojnie, Michale. Uczynię cię wolnym. Pan Marek to patriota. Na pewno nie będzie mieć nic przeciwko.
Michale, Michale. Przepraszam. Proszę przygotować stół do narady.
Gregorze, twierdza za lasem jest oblężona przez gobliny spod znaku Pim Pom. Pawlios i jego współplemieńcy ledwo odpierają atak.
Muszą wytrzymać. Serce narodu drzemie w męstwie i ciężkiej pracy ciężko pracujących Polaków. Niemieckie gobliny nie znają męstwa polskich elfów. Wyślę jaskółkę do śląskich krasnoludów. Powinni się stawić za kilka dni. Cieszę się, że udało nam się tutaj zebrać. Szczególne podziękowania dla dobrodzieja Marka, który użyczył nam miejsca na to spotkanie. Zły czarodziej Pim Pom wraz z generałem Wojciechem planują sprzedać Polskę. Trzeba zapobiec temu przedsięwzięciu. Potrzebujecie silnej drużyny, dlatego Zyg do was dołączy.
I no któżem ja jest w tej ekipie?
Zygmuncie, mów poprawną polszczyzną.
Dziękuję, panie Gregorze. Jestem bardzo wdzięczny za ten hojny dar.
Witamy w drużynie.
Ale dlaczego? Ja musiałem się uczyć, a ty mogłeś po prostu jego zaczarować.
Michale, liczy się droga.
Michale, tutaj twoje szkolenie się kończy. Powinieneś wyruszyć wraz z swą drużyną do miasta Tarnowu na północ. Tam powinniście wejść w szeregi komunistów albo wyruszyć na pomoc Pawliosowi. Decyzja należy do was. Z Panem Bogiem.
O najwyższy wybawicielu narodów, goblinów, największy z największych.
Macieszu, jak oblężenie twierdzy za lasem.
Wspaniały! Nasze wojska zwyciężają! Dowódca Pawlios jest ciężko ranny!
Wspaniale! Tak uda nam się przejąć ostatnią wielką warownię w Polsce. Małopolsce. Haha!
Nasze gobliny giną! Brama twierdzy jest wyjątkowo silna!
Mistrz stolarski Bogdaniusz. Wybitny w swoim fachu. Pim pom! Miał mi zrobić półkę na chleb. Łatwiej będzie sforsować mur. Jest to kluczowe w przejęciu Polski.
Najwspanialszy! Po, pozwól mi zadać tylko jedno pytanie. Dla, dlaczego zawsze, kiedy tu przybywam, to ciągle powtarzasz swój plan o przejęciu Polski poprzez odbudowę zamku i zamianę go w hotel dla niemieckich turystów?
Ten gość. On się w ogóle nie odzywa. Ja nie wiem, czy gość w ogóle rozumie. A potrzebuję jego pomocy do przejęcia władzy, tak? No. A teraz idź, nędzna kreaturo, i przynieś chwałę Germanii. Za mocno?
Niedługo wszystko będzie moje.